Dzień dobry, dzień dobry.
Hej, cześć i czołem.
Ach, wyczułeś to.
Wyczułem, wiedziałem, co się święci.
Posłuchajcie, z Tadeuszem po raz kolejny mamy szansę zrobić super film, ale tym razem sięgnęliśmy głębiej.
Krzysiu, ja bym dał szansę, żeby to ludzie ocenili, czy super robotę. <laughs>
Bo pytaliście nas o to, jak więcej mięsa w nasze filmy wrzucić, a mięso mam na myśli to, że więcej będzie o technice jazdy. Oczywiście nie uczcie się z internetu, ale wiedza, którą przekażemy wam, znaczy nie my, tylko Tadeusz, ale za pośrednictwem naszego kanału, tak, jest o hamowaniu tylnym hamulcem i to w mieście, na placyku i na torze.
Spróbujemy przynajmniej dotrzeć do Was. Czyli o zasadności użycia tego cudownego urządzenia.
Jest wielu motocyklistów, którzy boją się go używać. Jakby pamiętam takie czasy, kiedy ja robiłem prawo jazdy w latach 90., kiedy tylny hamulec był podstawowy, a przodu ludzie absolutnie nie, nie używaj, bo to cię wytnie, koniec świata. A teraz jest odwrotna tendencja.
Tak jest. I aczkolwiek z drugiej strony ja bardzo często słyszę od naszych kochanych uczestników, a po co ten hamulec jest? W jakim celu?
Nigdy nie używałem.
Nie. To po co?
Po co? Nie? Ale ja w zakręcie na przykład jak hamuję, to mi wystarcza absolutnie przedni hamulec, więc po co go używać?
No, po coś.
Jakby też nie widzę zasadności.
A my wam zdradzimy sekret po co, kiedy i czy warto.
No właśnie. I okazuje się, moi drodzy, że warto, także wbijajcie na nasz kanał i oglądajcie film, jak używać tylnego hamulca z Tadeuszem z JC Group.
Zapraszamy bardzo serdecznie. Do zobaczenia.